Uff, idź. O,
<laughs> Ale...
Zamykaj ten
Azję.
Ah, for praying, make wish, for good luck.
For good luck.
Yeah, for good luck you, baby.
<laughs>
Yeah, nie po bang, yeah.
Żeby było szczęście.
Yeah.
On daje szczęście. Obyś nam wężu przyniósł szczęście. <laughs> Terima kasih.
Dawaj, już jesteśmy na drugiej stronie.
Uwaga! Uwaga, idzie fala!
Dawaj, idziesz, idziesz.
Fala z jednej strony, fala z drugiej strony. <laughs> Ale jesteśmy na miejscu.
Już, jesteśmy.
I to jest woda źródlana.
Tak. W środku świątyni na dole znajdowało się jeden kamień, o który podaje woda mineralna. I dlatego oni mówili, że ta woda jest święta, bo trochę nie mogą wytłumaczyć, jak możliwe, że w środku morza jeszcze jest kamień, o który daje mineralna woda. Właśnie tutaj oni robią różne rytuały, bo mówią, że ta woda jest święta.
Idziemy do świątyni Taman Ayun. Ta świątynia głównie służy do tego, żeby tutaj ludność, ta Mengwi, która mieszka z tej wsi, miała miejsce, gdzie mogą się modlić w dużej świątyni, bo nie wszystkich stać na to, żeby pojechać do Pura Besakih. Tutaj są wszędzie takie kanały i te kanały nawadniają pola ryżowe, które tutaj są w okolicy. Ta świątynia pełniła też taką funkcję społeczną, bo miejscowa biedna ludność mogła spotkać się z bogatą kastą, bo tutaj oni wszyscy w tej świątyni modlili się, więc nawiązywali też między innymi relacje międzyludzkie. Tutaj ostro walczyli na koguty. Cały ten teren otacza taki kanał właśnie. Z jednej strony i z drugiej strony. Tutaj jest poranny market i on jest tylko rano.
Chodź tutaj, zaczynamy stąd.
Dopiero go odkryliśmy. Normalnie hala mirowska, tylko w Azji. Egzotyczna bardziej. Tutaj jest tyle wynalazków, że ja nie wiem, co to jest w ogóle. A tu już ryba jest.
No, takie malutkie.
Krewetki, to można sobie usmażyć. O, rybki, rybki.
Ale nie mamy gdzie smażyć.
Tutaj moglibyśmy sobie kupić, ale niestety nie mamy kuchni. W tych guest house'ach, gdzie wynajmujemy, w hostelach nie ma kuchni, nie ma gdzie tego usmażyć, przygotować. Więc jesteśmy zdani tylko na restaurację.
Indonesia sayap.
Sayam chicken?
Yes.
Ayam chicken.
Chicken wing sayap.
A, chicken wing, okej. A ayam chicken normalny. <laughs> Dragon fruit,
And this the same, yes?
Yeah.
mango, ananas.
No cook. twenty-five?
Jest tego trochę tutaj.
Mm.
Każde stoisko ma takie miejsce, gdzie się składa dary. Z jednej strony i z drugiej strony, zobaczcie, każde stoisko. Ile tu jest słodyczy. Dla łasuchów coś na pewno się znajdzie. Tęczowe ciasto. Słuchajcie, dzisiaj spróbujemy duriana, czyli tak zwany słynny owoc, który najbardziej śmierdzi. Podobno strasznie śmierdzi. Dla mnie jakoś specjalnie nie śmierdzi. To śmierdzi? Dobra, spróbujemy, zobaczymy, bo wszyscy mówią o tym durianie, durian, durian. I zobaczymy, jak smakuje ten durian.
Yummy.
Mmm.
Yummy. Is sweet?
I sweet, to jest jak ser taki pleśniowy trochę. Mmm. Dobry jest, słodki jest. Dla mnie jest słodki, jest spoko. Very good.
Very good, yeah.
Very good. Tak wygląda durian, ten słynny owoc, który niby śmierdzi. Dla mnie jest okej.
Yes.
<laughs> Yes.
Okay.
Yeah.
Kami taki.
Dla mnie on wcale nie śmierdzi. Widziałem sery, które bardziej śmierdzą. Mm. Ale w smaku jest taki dobry, taki, taki słodkawy.
Mi amor, naprawdę śmierdzi.
Nie, dla mnie to nie śmierdzi wcale.
Kurde, śmierdzi aż do...
<laughs> Chyba żartujesz. Serio? Oni mówią, że śmierdzi, aż zamknęli drzwi. Dla mnie wcale nie śmierdzi to. Ja nie wiem. Przesadzają trochę. Serio śmierdzi?
Serio, śmierdzi aż dotąd.
Śmierdzi?
Strasznie.
Nie przesadzaj.
Weź! Uff, idź!
Nagrywam reakcję na duriana.
Zamyk, zamykaj ten film, amor, jest śmierdzący.
Reakcja na duriana. <laughs> Bo mam rękę śmierdzącą.
O, fu!
<laughs>
Człowieku śmierdzący, ja nie wiem, gdzie ty masz, gdzie ty masz wąs, weź!
Ja nie czuję w ogóle, nie czuję, dla mnie to nie śmierdzi wcale.
Człowieku, weź idź, zamykaj ten film, bo i śmierdzi to wszystko.
Diego, śmierdzi serio?
Śmierdzi bardzo.
Śmierdzi? Śmierdzi? Powiedz szczerze, śmierdzi czy nie?
Śmierdzi, człowieku, dawaj, idź.
No serio weź, nie przesadzaj.
Idź, mi amor, śmierdzi naprawdę.
Nie przesadzaj, nie śmierdzi wcale.
Mi amor, bardzo śmierdzi teraz.
Kayu Putih, czyli najstarsze drzewo i największe, podobno ma siedemset lat. Zobaczcie, wygląda jakby z jakiejś bajki było. A nazwa Kayu Putih znaczy białe drewno. Ale korzenie ma ogromne, pięknie wygląda.
Jak z bajki. Takie bajkowe drzewo. Ciekawe, co to jest za gatunek drzewa. Jak wyglądają te korzenie dziwnie. Grube strasznie. Ogromne. I to się ciągnie takie szerokie, duże do końca.
Pieniądze.
A po co to? Oczyszczasz ciało?
Tata oczyszcza ciało.
O! I patrz, spadło mi! Zobacz.
Patrzcie.
<laughs> Ale jaja. Ten teren jest powyżej siedemset metrów nad poziomem morza, dlatego tutaj jest dużo, dużo chłodniej. Czuć taki chłód i to naprawdę czuć, jest dużo chłodniej. Zobaczcie, jakie chmury otaczają tutaj ten cały teren pola ryżowego. Idziemy zobaczyć, co tam jest ciekawego. No, piękne pola ryżowe. Z jednej strony, z drugiej strony zwierzęta. To na tym pole? Nie?
To jest ryż.
To jest ryż. Bali, bali.
Bali, bali!
Bali, bali. O kurde, krowa nasrała. To ta krowa chyba nasrała. Po raz kolejny labirynt. Uwielbiam te pola ryżowe. Nie, tutaj już jest spoko. Tutaj już można sobie spokojnie chodzić, bo tak się nie zgubisz. Masz szlak. Chwila nieuwagi i ta wycieczka może źle się skończyć. Kokos spada na łeb i bach, a już wisi na włosku. Pięknie to wygląda. Jak lubicie spacerować, to jest naprawdę super teren. Są trasy krótkie, są trasy długie, można sobie wybrać, jaką się chce. My wybraliśmy akurat krótką trasę, no bo jedziemy dalej zaraz, ale przebywanie w naturze tutaj to jest naprawdę świetny pomysł. W dodatku są piękne widoki i zobaczcie, woda sobie płynie, tutaj jest super, naprawdę. Ja uwielbiam ten, te miejsce, lubię chodzić po takich tarasach ryżowych, bo czuję taki kontakt z naturą. Dobra, idziemy dalej, zobaczyć, co tu jest. Eksplorować. To nie Wietnam, to Indonezja. Tutaj na tych polach na pewno dużo łatwiej się pracuje, bo nie jest tak gorąco, nie jest tak upalnie. No, widoczki są super tutaj naprawdę. Wygląda, jakby miało zaraz padać. A to cały czas tak się kręci i kręci ta chmura czarna.
Degustujemy czerwony ryż, o który podobno ma bardzo dużo witaminy. To jest tradycyjne e, balijskie jedzenie, które się nazywa bubur Bali beras merah. To wygląda jak pomidor, ale nie jest pomidor, to jest jajko gotowane na mleko kokosowe. Jest ten ryż bardzo miękki, są orzechy, jest kurczak i sos dodatkowego.
Jakiś chleb to jest.
<laughs> I I jakiś tak grupujący. I jeszcze podają razem z zupa taki mały rosół.
Pole pięknie wygląda.
Zobaczymy, jak smakuje ten ryż z tego pola czerwony.
No jak ryż, tylko się inne kolory i podobno bardzo dużo witamin ma.
Tylko... Tak?
Mhm.
Bomba witaminowa. No dobra, wygląda ładnie bardzo. Tylko ten ryż właśnie, on jest taki rozgotowany, ale mi się wydaje, że on miał taki być właśnie. Że to miał być taki właśnie pudding bardziej. I taki talerz kosztuje czterdzieści tysięcy. Pyszne. Klimat się mocno zmienił. Zimno jest normalnie. Zmienił się klimat strasznie, po prostu strasznie się zmienił. Tak jest zimno tutaj. Tą świątynię zbudowali dla bogini wody, Dewi Danu. Świątynia tym razem nie na morzu, tylko na jeziorze. Ale mgła jest.
A zimno jest.
No, zimno jest, naprawdę, zimno <laughs> jest strasznie. A tutaj już ołtarzyk przygotowany na ceremonię. Tutaj mamy świątynię, która należy do hinduizmu. A tutaj zaraz obok tej świątyni, tuż obok, jest świątynia mała, która należy do buddyzmu. Dwie religie obok siebie. Jaka mgła jest nad tym jeziorem. Tu jest tak zimno, że mam gęsią skórkę. Ja chcę do morza, ja chcę wrócić do słońca. Ja nie uciekłem z Polski po to, żeby marznąć. Diego, za kilkanaście lat przyjedziesz i zobaczysz tutaj na Bali, jak wyrosło nasze drzewko, co? Nożykiem i kokosem wykopane.
I tak ma dużo,
Słuchajcie.
O kurde, złamał się.
dużo, dużo drzew. No to już teraz nic nie mamy.
Mamy trzonek. <laughs> Zobacz, Diego, jakie poświęcenie dla rodzinnego drzewka. To jest nasze pierwsze historyczne drzewko rodzinne, tutaj posadzone w Azji Południowo-Wschodniej, w Indonezji, na Bali. Mam nadzieję, że Diego przyjedziesz tutaj za kilkanaście lat może, nie wiadomo kiedy, i odwiedzisz to drzewko i zobaczysz, jak urosło duże, co? Nie? Zapiszemy współrzędne specjalnie, żeby zapamiętać, gdzie to było.
Co jest ważne, to nie jest tylko drzewo do dekorowania, tylko się też również używa jako lesie, leczące drzewo, bo z tego końcówki, które są czerwone, można leczyć cukrzycę.
Tutaj mamy pomnik zmagań wszystkich Balijczyków. Jest to bardzo ważne miejsce tutaj na Bali. I jak tutaj z tej strony się stoi i zaraz tutaj się skręci i idzie się cały czas prosto, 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 prosto. Tutaj skręcamy i idziemy wzdłuż tego muru. Cały czas prosto. Ten mur idzie tam, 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 tam i zaraz tam będzie skręcał. I na tym skręcie jest nasza roślinka. Zobaczcie, idziemy cały czas prosto, prosto, prosto.
I tutaj jest pierwszy skręt. Jest taki duży krzak. I zaraz tutaj jest nasze drzewko, które mam nadzieję urośnie i za dwadzieścia lat, dziesięć lat, trzydzieści. Kto wie, może Diego odwiedzi i będzie wspominał nasze szalone wyprawy tutaj na Bali.
Zostaw suba, kliknij dzwoneczek, napisz komentarz, siema!